Dzisiejszy dzień zaczynamy od narzekania. Już jestem zmęczona miastem. <laughs> Jeszcze do niego dobrze wczoraj nie dotarłam, już byłam zmęczona. W albergue było miliony ludzi. Nie dało się spać, chrapali normalnie, konkurs, kto bardziej chrapie. No i zmieniam miejscówkę już od samego rana. Już o 7 już koniec spania, wychodzimy. Nie da się, nie da. Chociaż podobno dzisiaj Liga Mistrzów i Porto gra, jakby tak się dało, że tutaj jest meczek i wejść na meczek, to wtedy mogłaby takie się zmienić odczucia co do tego miasta. No dobra, zmieniam nastawienie i próbuję się cieszyć tym miastem. Się okazało, że tam jest drugie wejście, gdzie prawie nie ma schodów. Już wiem, dlaczego nikt tędy nie idzie. Jaka to jest radość. Wyciągam pranie i pachnie. Zimno! Ale tak to jest, jak się człowiek chce wyprać i potem ma mokre buty. Ma tarda już taziownięto! Ale miło, że pada. Jak ja cudownie pachnę praniem. <laughs> Pięknie pachnę praniem. Uwielbiam pachnieć praniem.